No i wyszliśmy sobie, z kocurem sobie wyszedłem. Drugi dzień świąt. Jak tam, kocur, święta spędziłeś?
Bajecznie.
Dobra, pokazuj, co znalazłeś. Udało się wyjść, pogoda dobra, taka jest delikatna mrzawka, ale jest bardzo fajnie. Polski guzik, orzeł w koronie. Kocur, który to rok może być? Znasz się trochę?
Z tych orzełków.
Nie z tamtych. Kocur coś kombinuje.
Zobacz, albo guzik rozjechany walcem, albo taki płaski z dwugłowym. Jeszcze takiego nie widziałem.
To już ci, kocur, mówię. To nie jest guzik.
To nie jest guzik? A dlaczego ma dziurkę ma jakby po tym.
Nie wiem, czy to nie jest moneta Dienga. Chociaż taki orzeł? Nie, ale poczekaj, no.
Ale mi się wydaje, ta dziurka to jest po uchwycie, nie? Wiesz.
Jest tu coś? No tak wygląda, ale wiesz co, ktoś może zrobił po prostu guzik z niej. Chociaż nie wiem, słabo widać tył.
<laughs> Ktoś zrobił z monety guzik.
No tak, no. Są takie przypadki.
To już bez przesady, kurwa, chyba za dużo pieniędzy mieli, tak?
No nie, no kocur. No to było warte tyle, co dzisiejsza złotówka może, wiesz.
Pierdolisz, nie znasz się.
Jedną kolę mniej wypili.
Nie znasz się, a się tłumaczysz. No, to zobacz, w porównaniu guzik nierozjechany przez walec.
No nie wiem, ciężko powiedzieć. No dziwny ten orzeł, z tyłu nic nie widać, no.
Guzik nierozjechany przez walec i guzik rozjechany przez walec. Proste, kurwa.
Sam jesteś walec. <laughs> No trochę taki. No i znowu kocur coś znalazł.
Coś dziwnego. Coś starego. Jakby to się otwierało, widzisz, z dwóch stron jest.
No, kocur.
Tu i kwiatek.
No. Tu jest jakiś kwiatek. Ale tu są jakieś symbole. Jest krzyż.
No, krzyż, no.
Krzyż po środku. Jakiś taki szkaplerz podróżny. Weź to otwórz. To jest zawias na pewno nie z tej strony, z drugiej strony.
No.
Weź spróbuj. Tak delikatnie w miarę.
Ja to delikatnie to nie potrafię.
No właśnie, no. A może to się nie otwiera, ale jest zawias, nie?
Nie jest tam w środku, że się otwiera.
No.
No i to się, wiesz, bierze i to się jakby zamykało, nie?
Aha.
Na jakąś kłódeczkę albo co.
Pokaż jeszcze raz.
Trzeba będzie, wiesz, czymś podważyć. Metalowym.
Kurde, chyba nie mam nic w plecaku akurat.
Ja mam takie, wiesz, kluczyki. Mam klucz do tego.
A.
<laughs>
<laughs> No i przydał się.
No, no, otwiera się.
Tylko nie popsuj za bardzo. Delikatnie, kocur. A tu pyk, wypadła złota moneta. Też coś jest.
Co? Nie ma nic.
Pokaż.
No jak nie, w środku jest coś wyryte. Kocur, weź podtrzymaj aparat. No szczoteczkę.
To jest wyryte to samo co z tej strony chyba.
Patrz, czy aparatem dobrze. No. A, otworzyło się. Ale kocur.
Co?
Powiem ci, że tu znajda jest naprawdę fajna. Są jakieś scenki religijne.
Aha. No.
Kocur. Ładne. Dopiero weszliśmy w nowe miejsce. Takie trochę przypałowe, ale... Pokaż, mogę przejąć.
Masz, bo nawet nie wiem, jak się przybliża.
Dobra, już przybliżam, chwila. No.
Tak, widać jakichś ludzi, nie?
No nie mogę rozpoznać za bardzo postaci, ale... Z czego to jest? Z brązu.
Z brązu, to ciężkie jak chuj.
Nie klnij, kocur. Święta są. Psujesz atmosferę.
Ciężkie jak kark w Tesco.
No. Kocur, naprawdę coś fajnego. Super.
Ja to mam fart, nie?
No. Może ja bym coś w końcu znalazł. No i znowu kocur, no.
No dobra, ładnie. Znowu ja.
Ja nie wiem, dlaczego znowu kocur, ale kocur.
Proszę.
O. 1948 rok, powiat grójecki, psi numerek. Krążek aluminiowy. No spoko.
Ładnie widoczny jak na aluminium, nie?
No, ładnie, ładnie. Jeszcze kocur, ty tak dzisiaj dobrze, nie? Jakiś świąteczny kocur dzisiaj.
No, albo ty źle.
Albo ja źle. No.
<laughs> Chyba raczej to drugie.
No właśnie. Ja nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Ale fajne pole.
Nowy wypad.
Nowy dzień. Pomroziło trochę, ziemia twarda, ale tylko tak z centymetr dwa dalej jest, można kopać bez problemu. Pierwszy fan, dopiero wyszliśmy 2 minuty. Jest, widzę sreberko. Widzę piękne sreberko, sygnał 82, 83. 20 kopiejek dokładnie. 1870 rok. No, tak to ja lubię zaczynać. No, stan też jest w porządku. 20 kopiejek ładne nawet. No.
Super.
Nie no, ładne no.
Opłacało się kopać w tej zmarzniętej ziemi, co?
Ty no weź przestań, pierwsze kopanie w ogóle. Podoba mi się to. Dzisiaj jest piątek, jutro Sylwester. To aby na nowy rok, kocur.
Kocur właśnie krzyczy, że znalazł dwie kopiejki, zaraz obejrzymy. A ja tu sobie grzebię. Sygnał 80 spadał do 78, więc to mnie trochę tak dziwiło. Ale jest. Jest. A, może pokażę. A, siedzi sobie w takiej grudce. Ja już wiem, co to jest, przynajmniej tak mi się wydaje. Widać wieniec. I 1840 na pewno rok, będzie to 10 groszy. Czekaj, kocur, patrzę, patrzę. No jest carski orzeł. Może chwilę ją przetrę. Nie wziąłem szczoteczki niestety. Nie, to jest jeden grosz, ale fajnie, już dawno nie znalazłem. 1800 chyba 39. Kocur, to jest jeden grosz, a nie sreberko, ale w jakim stanie ładnym.
Co to jest?
Jeden grosz, 1839.
To jest srebro?
Nie, to nie srebro jednak. Myślałem, że 10 groszy.
No to właśnie, przecież srebra nie robili jednogroszowego.
No. Łe, spadła. No dobra. Ale jest, jest. I to fajne, już dawno naprawdę nie znalazłem.
Pokaż.
O, 1800. Który tam jest? No, jak teraz dobrze widać. 39, no tak, no.
Pole zacne. Znaczy, to ja pokażę te dwie kopiejki.
No. A pokaż.
A, i boratynkę znalazłem przy okazji.
No i boratynek kocur znalazł. No. Ładne. 1900 rok. No, z tyłu zabrudzone, ale myślę, że do wyczyszczenia będzie elegancko. No. Fajne, nie? Już dawno nie znalazłem takiego.
No.
I boratynek kocur znalazł jeszcze. No, taka. Dobra, dobrze jest. Pomimo lekkiego mrozu, ale już się właściwie roztapia wszystko.
Kopiejki, grosze, nie?
No, wszystko, kocur, wszystko. No i kocur znalazł monetę, ja tak samo.
Wszystko jest.
Kocur krzyczy, że boratyna. A ja chyba znowu coś podobnego. Ładnie jest w bryłce. A kurde. <laughs> Kocur! Jeden grosz polski 1828. Ale zajebiście. Hej, naprawdę. Dawno tak nie było.
Ale pięknie. No, jesteśmy na zupełnie nowym polu. Nowym polu, ale nawet niedaleko od nas. O, jest jeden grosz polski, 1828 rok. Ale fajnie. No dobra, no podoba mi się, bardzo mi się podoba. Zobaczymy, co dalej. No i wyszło coś. W międzyczasie kocurowi wyskoczyła boratyna. I coś... Co jeszcze? Aj. <coughs> Sorry, guzik jakiś. A tutaj jest, proszę bardzo.
Słaby guzik, jeden grosz.
W grudce sobie siedzi jakaś mała monetka. Tylko czy ja to kocur wyjmę? No wyjmę na luzie. Jest boratyna. No dobra. Kocur ma dwie. Idę do kocura. Kocur ma coś fajnego. Co masz, kocur?
No, ale 3 grosze polskie, ale w kiepskim stanie.
Mogę? Właśnie ci mówiłem niedawno, że lubię trojaczki, nie? Tak, dokładnie 3 grosze polskie, 1833, no dojrzałem.
Nawet widać datę? O. W ogóle trawersa to nic nie widziałem. Tylko orla z tyłu.
Mhm. Tak, datę, bo wiesz co, to wysycha tak właśnie. Jeszcze powiem ci, że w aparacie nieraz lepiej widać niż faktycznie. No to kocur znalazł jakieś coś małe takie. Takie małe, nie wiadomo co.
Miniaturowa dienieszka.
Czekaj, zajdę ci dookoła, idziemy dookoła kocura.
Miniaturowa dienieszka to połóżka, nie?
Połóżkę znalazł, ale fajnie. Poczekaj, połóżka? Połóżka, no. Nie,
No miniaturowa dienieszka, nie?
No chyba połóżka, no. Nie mogę rozczytać, ale... Nie no, na pewno nie kopiejka, no. Aleksander II. No. Ta połóżka jak nic. Fajnie. No połóżki mam chyba przez tyle lat, nie wiem, ze dwie może.
Wiesz, ja żadnej nie mam.
Żadnej, to pierwsza twoja.
No.
No to fajnie. No, kocur nazbierał trochę. Taki kocurzysko takie. Dobra, idziemy tu obok jeszcze. Kocur widzi rancik.
No.
Gdzie masz ten rancik?
O tym rozmawialiśmy, że znaleźć taki tak nie da wyciągać, nie?
Tak. Czekaj, chodź się ustaw w tą stronę, o.
Wtedy będzie niespodzianka. Widać lekko dwugłowego orła, ale co to jest?
No ja stawiam na grosza.
Ja mówię, że może być nawet sreber.
Królestwo Polskie, dawaj. Dawaj, dawaj, rozwijaj.
Rozwijaj.
No.
Czekaj, zdejmę.
<laughs> Napięcie rośnie.
O.
No.
O.
No.
O.
No. No. <laughs> No kocur tak wszystko wolno robi niestety. To pokaż.
O, jest, grosik miedzi krajowej. No. Tak mi się wydaje, że nie?
Jeden grosz polski.
A, polski.
1821.
A, to też fajnie.
No fajny, no to ja mam 23. No jaki orzeł ładny. Królestwo Polskie pięknie. No. Czekaj, nie mogę go tak, żeby dobrze było widać. Palce mi trochę zgrabiały. Chociaż już nie jest tak zimno. O, dobra. Fajnie, kocur, fajnie. Jak tam kocur w błotku się kopie? No niestety, takie się błoto zrobiło na wierzchu. Buty już mamy całe obklejone. Zresztą może... O. Tak właśnie wyglądamy. Wykrywacz nie lepiej. No jest sygnał. Około 80. Jest groszek. Niemiecki guzik zwany groszkiem. No przed chwilą znalazłem też mały polski guzik z orłem w koronie, ale niestety strasznie zjechany. No ten też nie jest najlepszy. I znowu kocur. Ja przed chwilą boratynkę w słabym stanie.
A ja wolnąłem 10 krajcarów zapewne to jest.
A kocur sreberko.
Tak mi się wydaje.
To jest silbergroschen chyba, czekaj.
Nie, widzisz ten orzeł taki?
1780, no. Moneta. Jest trójka, no na dole.
Czy 3 krajcary? To z krajcary mi się wydaje.
Kurde, chyba nie.
Nie?
Co to jest napisane? Porus. No widziałem ich dosyć dużo na innych filmikach, u nas to jest rzadkość. Ale fajnie, kocur, fajnie, naprawdę. 1780 rok.
1700?
No.
O kurczę. Tak.
Moneta, argent. No zapomniałem, ale sprawdzę na pewno. Napiszę. Ale dobre pole, kocur. Dobre pola można powiedzieć, bo tu są takie paski przeorane.
No. Ładnie.
Proszę bardzo. No super.
Wiesz jak waliła? Jak śmieć, nie? Czasami jest warto kopać, no.
No co ty?
Na wierzchu leżała, dlatego sprawdziłem, nie?
No warto.
No jak śmieć, jak folijka, wiesz. To pokazywało pewnie, w ogóle byś tego nie kopał, nie?
No i nie przesadzaj, kocur kopał. Kocur boratynkę. U mnie jest rancik. Jest rancik, sygnał 80 niecały.
A, jedna kopiejka. Tak, to w słabym stanie. Chociaż ja wiem. No z drugiej strony jednej kopiejki też dawno nie znaleźliśmy.